Witajcie moi kochani, witam Was na moim kanale, witam Was w kolejnym filmie Dekoracje do Twojego domu. I robimy wianek. To jest tradycyjny wianek, to nie to, że być może będziecie się uczyli ode mnie go robić, chociaż jak się dużo razy to samo ogląda, to jakby więcej rzeczy wpada, żeby zapamiętać. Także będziemy robili, bo ja potrzebuję po prostu na ścianę. I to jest koło wycięte z takiej tekturki, nie tekturki, dykty. I widzę, że jest krzywe, tak jak, nie wiem co się stało, czy wilgoć, czy co, bo to wszystko w garażu leży. Chciałam wygiąć, ale znając moje szczęście teraz, te ostatnie tygodnie, to może się złamać. Także wolę zrobić krzywe koło. Także zapraszam. Kupiliśmy orzechy, dlatego tu leżą. Powiem Wam, zrobiłam Wam wideo i teraz, no jeszcze tak, która jest godzina? dwudziesta trzydzieści dziewięć, to tak może na dziesiątą będziecie mieli to wideo, bo muszę jeszcze dokończyć je. Póki co ono się kręci. Wianek będę robiła z takich gałązek, które, bo byliśmy kupić choinkę. I choinki nie obcinaliśmy sami w tym roku, tylko po prostu ją ym, kupiliśmy już obciętą. I powiem Wam szczerze, moim zdaniem ładna i wszystko dobrze, ale powiem Wam szczerze, że nam się wczoraj przewróciła. Najlepsze bombki się stłukły. Najlepsze to znaczy, że no te, które dla nas dużo znaczą, <laughs> bo na przykład moja siostra dała takie ptaszki, takie czerwone, które y, dla Oliwerka i dla Oskarka, jak byli jeszcze małymi chłopcami. No, czyli one mają przeszło dziesięć lat i one właśnie się stłukły, albo wiecie, nieraz są jakieś tam tanie bombki, nieraz takie byliśmy na takich wystawach takich ładnych bombek, które po prostu kosztują ileś, ale tak nam się spodobały, no i po prostu kupiliśmy po bombce z różnych gatunków i to tak no, się tłuką i to tak trochę szkoda. No ale z drugiej strony nic się nie stało, to tylko bombki, także też, żeby nie przesadzać. No ale mimo wszystko trochę szkoda. Więc obcinamy sobie zawsze takie mniej więcej bukieciki, tak, takie gałązki. Jak jest taka brzydka, no to też można tą jakoś tak w to zrobić i, i wiecie, dosztukować i takie bukieciki robić. Ja zawsze robię sobie tak z trzech mniej więcej takich gałązek. Raz, dwa, trzy. Robię sobie bukiecik i sobie układam i wtedy znowu raz, dwa, trzy takie bukieciki i wtedy tu, gdzie mam rękę, nakładam tak trochę niżej I, i tak robię, żeby te boki i te były zakryte. Y, moje koło jest takie płaskie, czyli mi jest łatwo, ale jak macie słomiasty, ten taki okrągły, no to trzeba takie trzy bukieciki z dwa, zależy jakie gałązki są, położyć też y, w wewnętrznej stronie y, tego wianka i w, i w zewnętrznej stronie, żeby po prostu tych niedoskonałości nie było widać. Ja robię tak, jak wiecie, tradycyjnie co roku, ale nie pamiętam, jak się zaczyna. Czyli <laughs> robimy od nowa. Ja zawsze sobie robię tak. Raz i tak drugi raz sobie zakręcę i tu sobie okręcę jeszcze. Jak pociągnę, no to się trzyma. I wtedy zaczynam, żeby mi się po prostu nie przesuwało. Także tu mam taką na przykład, o, większą gałązkę. To ja robię, żeby ona była na środku, a te krótsze, mniejsze po boku, żeby te boki tak zakrywały. Ale wezmę chyba w tą stronę. No i właśnie też jest ważne, żeby sobie obrać kierunek. Ja jakoś chyba pewnie nie wiem, czy w dobrym kierunku robię. Bynajmniej w dobrym dla mnie. Bo wiecie, taka y, kwiaciarka, czy jak to się nazywa? Ona może sobie myśli, że ja źle robię. I na pewno źle robię, no bo przecież ja nie jestem w tej dziedzinie ani wyszkolona, ani nic. Ja sobie robię to, co mi się podoba. Jest mi łatwo, bo sobie chodzę, mogę zrywać zielone, mam tego pod dostatkiem w jakimś stopniu. Z kwiatami mam gorzej, dlatego nie robię żadnych bukietów, no bo po prostu nie mam tego, ale... O, i jeszcze mam z mojej tui te takie. Myślę, że w tym roku chyba też użyję. Nie jestem pewna, czy użyję, no ale... O, poobcinam sobie tak od czasu do czasu będę chciała wrzucić. Może tutaj pomiędzy. Zawsze robię wianek, bo jak ja tak na ścianie powieszę, to mi się tak podoba. To jest takie dla mnie świąteczne, takiego daje to nastroju, taki zielony wianek, że ho, ho. Dlatego no, to jest taka konieczność u mnie, żeby mieć wianek. Te takie pojedyncze też obcinam, no bo też można je sobie złączyć i I jest jakoś ok. Teraz sobie właśnie zrobię tak, dosztukuję. I jedną tuję tutaj. A ta jest taka jakaś brązowa, zgniła na pół. A te tuje jakby nie było, ja też sobie je zerwałam już jakiś czas temu, także one mają prawo troszeczkę podupadać na wizerunku. Zobaczcie, tutaj póki co to tak wygląda. Ja zawsze kupywałam od tego pana, takie on obcina takie ładne kawałki, takie, takie wiecie, tej, tej niebieskiej choinki, co mi się strasznie podoba. Ona bardzo długo jest ładna, trzyma, te igły nie, nie spadają z niej. I on właśnie z tych ładnych choinek obcina na właśnie na dekoracje dla ludzi. Nie chcę za to jakoś tam nie wiadomo dużo, no ale, ale droższe są niż takie zwykłe tam, takie tam odpady, że tak powiem, od choinek. Także w tym roku u niego nie kupiłam tych niebieskich, bo on mówi, on już mnie zna, no to mówi, że ja taką choinkę trochę drogą kupiłam, wiecie. Najdroższa w sumie jakie były. Były i po sto, i po dwieście, dwieście pięćdziesiąt i trzysta. Ja oczywiście kupiłam tą za trzysta i pień jest taki duży, że nam się przewróciła i stłukły się bombki, także nie wiem, czy taki biznes dobry z tym zrobiłam, no ale już niech jest. No i on właśnie dał mi te choinki tutaj, co mam, te odpady, za darmo, bo ja zawsze u niego kupywałam, ale on mówi, że te odpady w sumie nie są takie brzydkie, tylko że nie są z tych choinek, co ja zawsze lubię, z tych niebieskich tam. Ale sobie myślę, jak taką drogą choinkę kupiłam, to, to rzeczywiście może za to sobie wezmę i odpuszczę te, jak to się nazywa? Odpuszczę, żeby sobie kupować te właśnie gałązki do stroików. No i tak zrobiłam i dlatego mam w tym roku troszeczkę inne te zielone, ale fajnie też. Nie będzie za każdym razem tak samo. Tylko że tamte się naprawdę fajnie robi, fajnie się tak układa. One są te takie grube te łodyżki. I te igły takie niebieskie, to wszystko tak ładnie wygląda. Normalnie jak się tak układa, robi wianek, to aż się same, aż się same tak kładą. Naprawdę bardzo. Jakbyście kiedyś chcieli spróbować, to jest wielka różnica.
No, zabrakło mi tej tui, to tutaj mam jeszcze kawałeczek. Ale mi się w sumie podoba, jak taki wianek jest y, troszeczkę już tak podschnięty. Powiem Wam. Ten wianek mój, mimo że jest płaski, to on będzie taki trochę ubity w tym roku, taki, taki gruby, dlatego że mm, mocno tak grubo układam te gałązki, a tak jak mówię Wam, te niebieskie gałązki, one były zawsze takie, że tak się same kładły, płaskie niby i to tak pasowało, że nie układałam ich tak grubo. Dopiero zauważyłam, że ja w ogóle nie zapaliłam tej glorii, tego światła. Mam nadzieję, że teraz będziecie lepiej widzieli. Tak to wygląda. I tu znowu bierzemy raz, dwa i teraz są takie pojedyncze. Wszystko używamy, co mamy. No taki mam sobie tutaj. I nakładam i tak rozszerzam trochę po bokach. I gdzie jest tutaj? Mam już trochę bałaganu, powiem Wam. To ja chcę sobie tu uskromnić, żebyście też widzieli lepiej. Miałam kiedyś, od mojego tatusia dostałam, z takiej, pamiętacie te takie zegary kukułki, takie były różne. My mieliśmy taki brązowy, no i kukułka wychodziła i tam były takie dwa, dwie szyszki takie metalowe, te ciężarki, czy jak to się nazywa. Więc te ciężarki mi tatuś kiedyś załatwił skądś tam i to nie był nasz zegar, bo no już my nie mieliśmy. Ale powiem Ci, że skądś tam mi załatwił i ja nie wiem, gdzie są te szyszki. Strasznie bym chciała, żeby one zwisały takie dwie na tej dekoracji.
No i nie wiem, co z tego będzie. Czy, czy znajdę. Nie wiem, czy jeszcze Wam w tym odcinku pokażę, że tak zrobiłam. No bo musiała iść chyba do garażu szukać, mi się wydaje. Tam gdzieś muszą być. Bo w domu to ja nawet nie wiem, gdzie ja takie coś... Nie, na pewno w domu nie mam. Także ym, pokażę Wam to w innym odcinku. W filmie. Odcinku. <laughs> Ja robię odcinki. Więc y, to będzie takie... Tylko wianek będzie tym razem. Tak się mówi, jakby chciał tylko te ładne gałązki obcinać, to powiem Wam, że schodzi tego trochę. Dlatego to jest właśnie, żeby używać wszystko. Jeszcze tuję. Gdzie jest moja tuja? Trochę tego, trochę tego. W zeszłym roku kupiłam dwa ostatnie kubki w Jusku. Powiem Ci, powiem Ci, powiem Wam, że są wygodne. Nie wiem, czy widzieliście, to Wam pokażę jeszcze raz. A w tym roku były jakieś inne i nie kupiłam ani jednego, bo czekam, aż będą jakieś przeceny. I oczywiście były przeceny, ale ja to tak wiecie, Jysk to potrafi mieć naprawdę takie za śmieszne pieniądze, także ja czekam do tego momentu. Ale już powinnam być tam nie raz, a ja jeszcze nie byłam, to podejrzewam, że były tanie i bo były tanie, ale ja czekałam na jeszcze mniejsze ceny i być może już są wykupione, być może już ich nie ma, no ale to jest też okej. Aż tak nie potrzebuję kubków, tylko wiecie, ja potrzebuję, jak cena jest okaźna. A tak w sumie to ja nie potrzebuję, bo to, wiecie co, to jest tak fajnie mieć, ale tak, no gdzie ja mam to trzymać? Także trzeba to też wtedy sprzedawać i nie wiem.
To tak bez sensu kupować i wtedy tak czasami chyba już wyrosłam z tego, wiecie, że tak kupować, żeby fajnie było to, tamto. W świętach oczywiście, że nie chodzi o to, żeby kupować i ten, ale to jest takie szaleństwo. Kubek na święta, tamto na święta, że trzeba mieć jakby taki, taki jakby nacisk się czuje, że aż czasami tych świąt się nie chce obchodzić, bo trzeba to, trzeba tamto. Ja tak nie lubię. Ja, ja, ja mam rzeczy, bo mam i miałam dzieci młodsze, no to też chodziliśmy na różne takie świąteczne festyny, gdzie tam można było kupić to i tamto, i jakąś kulę ze śniegiem i to takie, wiecie, typowo dla dzieci. Ale to nie tak, że trzeba mieć piżamkę taką, trzeba pościel zmienić, takie, takie jakieś, nie wiem. To jest moim zdaniem przesada. No ale mi też już latka lecą, także ja też inaczej myślę. Teraz tutaj mam, widzicie, ten jest taki niezbyt. Także dosztukujemy sobie trochę i wiążemy. I tu mamy, no już niedługo koniec, widzicie, jak mi zeszło? Trochę czasu poświęciłam i mam już mój ukochany wianek. Teraz już bardziej świątecznie to wszystko czuję, wiecie? Ja mogę mieć świeczki, to, tamto, adwenty, ale te stroiki, ale jak nie mam jeszcze tego wianka, a na wianek to tak trochę czekam, bo ja też tak nie chcę zaraz z początkiem grudnia, bo on wtedy taki rzeczywiście jest suchutki, chociaż mi nie przeszkadza to, ale zawsze wianek robiłam tak troszeczkę później, tak w środku tego grudnia. No i tak mniej więcej jest, także cieszę się. I tu jeszcze, tu mam jeszcze jedną gałązkę.
I jeszcze tu. Teraz miałam tutaj, jeszcze muszę dosztukować troszeczkę. I gdzie ja to zrobiłam? Aha, tutaj. I teraz mocuję tu tak dosyć silnie, bo teraz będę robiła ten taki, wiecie, wisiorek. I on będzie tutaj mniej więcej. I teraz tak ucinam troszeczkę dłuższy kawałek, żeby mieć miejsce. I taki mniej więcej chcę, żeby był długości. Widzicie, pod te druciki tutaj chowię tego drucika, tylko sobie nie mogę jakoś pomóc. I tutaj mam. Jeszcze brakuje mi światełek. Nie założyłam, ale powiem Wam szczerze, że chciałabym nowe, dlatego dokupię. Tutaj mam takie, powkładałam koło tej ala kokardy, takie, jak to się nazywa? To nie jest jarzębina. O, wyleciało mi z głowy. No, te czerwone kulki. I tu jest tak, jak pamiętacie, jak go robiłam. Nic się nie zmieniło, żaden gałązek nie obcinałam. Chcę, żeby on trochę tak podesł i y, wtedy być może coś tam utnę, jakby tak za mocno odstawało. Póki jest świeży, to niech jest taki jak najbardziej naturalny. I tu właśnie, nie wiem, czy widzicie taką srebrną nitkę, żyłkę w sumie. I tu poprzycza-, poprzyczepiałam szyszki ze spaceru. A wiecie co, byłam na spacerze znowu i te szyszki, które Wam kiedyś robiłam wideo, że takie duże szychy wisiały tam w mojej miejscowości, to właśnie stamtąd pozbierałam je. Widzicie, one się tak gdzie nie, gdzie otwierają, jeszcze są zamknięte, bo one były wilgotne i tak dosychają sobie. Tak od czasu do czasu słychać taki No taki trzask, bo one się otwierają, no takie wiecie, jakby ktoś orzecha łupał albo coś takiego to wygląda. No w każdym razie to jest ten wianek, on się tak prezentuje. Tutaj zapaliłam, jak widzicie, lampę i tak ją przekręciłam, żebyście mieli, widzicie jak ciemno jest, żebyście mieli trochę jaśniej, żebyście widzieli, bo już się u nas ciemno robi, a niedawno był poranek, tak to szybko idzie. W każdym bądź razie to jest ta dekoracja. Wam mam nadzieję, że coś napiszecie na ten temat i taka tradycja co, rocz-, co roku u mnie. I to jest taka coroczna tradycja, wianek zawsze wisi w tym samym <laughs> miejscu. O tak fajnie, bo jest to krzesło tutaj i tu już jest sofa, także wiecie, to wszystko jest. A tam, widzicie, schowałam z tyłu wszystkie te nasze kable. Dobra, na razie. Pa, pa!